Muszę zrobić jedną ważną, ale to bardzo ważną rzecz, z którą zwlekałem chyba już od lat. Zanim to zrobię, przedstawię wam ważną wiadomość, która zainspirowała mnie, żeby to zrobić. Wczoraj pojawiła się taka informacja, że z okazji GoFestu zostaje zwiększony limit Pokémonów w storage'u, jak i przedmiotów w plecaku. Dla tych z was, którzy są nowszymi graczami, nie wiedzą, grają od wczoraj na przykład, bo tacy pewnie też są i pewnie też oglądają ten film. Powiększanie plecaka jest płatne. I plecaka na Pokémony, i plecaka na przedmioty. A mimo to mamy limit. Jak dużo możemy go powiększyć? W tym momencie dodanie kolejnych pięciuset miejsc do wykupienia, oczywiście nie za darmo, jest dla mnie bardzo dobre, bo właśnie od paru dni się zastanawiałem, kurczę, jak ja na tym GoFestie w Anglii będę funkcjonował. No już mamy odpowiedź, na szczęście, także wejdźmy do shopu, zróbmy sobie te upgrade'y. dwieście Pokécoinów za jedyne pięćdziesiąt zwiększonego miejsca, to boli, ale wierzcie mi, jeśli jesteście nowymi graczami i zastanawiacie się, na co wydać wasze ciężko zarobione na gymach Pokécoiny, to ja bym właśnie zaczął od miejsca na Pokémony i miejsca na przedmioty. To są dwie takie podstawowe rzeczy, bez których po prostu ciężko się gra i bez których po prostu niewygodnie się gra. Wiecie, gra jest free to play, Niantic mówi fajnie, grajcie za darmo wszyscy, proszę bardzo, ale no jak to w każdej grze free to play, dopóki nie zapłacisz, to jednak gra ci się trochę mniej wygodnie. Na szczęście nie trzeba płacić prawdziwymi pieniędzmi, można zapłacić też pokecoinami, które zarabiamy sobie gdzieś tam z gymów. Także jak ja bym zaczynał dzisiaj grać, miałbym, nie wiem, osiem lat i bym się zastanawiał, jaki jest mój plan na kolejne pół roku w tej grze, to zbierałbym maksymalną ilość coinów codziennie z gymów i w miarę możliwości kupował sobie coraz większy Pokémon Storage, coraz większy Pokémon Item Bag. Nie mówię, że każdy gracz musi obowiązkowo mieć maksymalnie. Dużo graczy ma pięćdziesiąt levele, wystarcza im tysiąc, tysiąc pięćset miejsca, dwa tysiące miejsca. No ja jestem jedną z tych osób, które, no cóż, chomikują, lubią być przygotowane na każdą okazję i trzymać na przykład Pokemony. I z zeszłego roku z Seattle, jak był tam GoFest, no właśnie rok temu mniej więcej, no to do dzisiaj trzymam te Pokemony i myślę, a jeszcze na pewno z kimś się straduję sobie przy okazji, gdzieś tam jak mi się będzie chciało, bo to będzie do medalu za dystans trade'ów. No ale jakoś się od roku tego nie zrobiłem, bo <laughs> jednak, jednak mi się nie chciało, ale, ale dalej nie skasowałem tych Pokemonów. Także w tym momencie mam tysiąc wolnego miejsca tylko po dokupieniu kolejnych sześciuset. Także oczywiście co się da, to wyczyszczę przed GoFestem w Londynie, bo jutro już wylatuję. W sumie jak to oglądacie, to dzisiaj wylatuję. Zawsze człowiek chomikuje gdzieś tam te Pokemony, czy to jakieś shiny, czy to jakieś rzadkie poczki, czy to tego na przykład Snorlaxa z czapką do spania. No co, skasuję go? Zapłaciłem dwieście siedemdziesiąt złotych za Pokémon Go Plus Plusa, to jest ekskluzywny quest, będę miał tylko te cztery sztuki tego Pokemona, no nie usunę go tak po prostu. Gdzieś tam w tej kolekcji będzie, może ktoś kiedyś będzie chciał się zamienić za takiego Pokemona czy coś, to będę go miał. O kurczę, ale teraz tych Riolu kasuję. Patrzcie, patrzcie ile ja ich wyklułem wtedy, nie? Teraz mam swoją ostatnią szansę, żeby nazbierać jak najwięcej Ultra Balli na GoFest w Londynie, gdzie będę grał i w piątek, i w sobotę, i w niedzielę. Codziennie też będę miał spotkania z widzami, więc przez te ponad dwie godziny Będę grał na Pokémon Go Plus Plusie i fajnie by było wtedy cały czas jednak rzucać ultrabolami non-stop, jak również podczas jakichś przerw na jedzenie, czy przerw na, nie wiem, robienie sobie zdjęć, pogadanie z ludźmi, też rzucać po prostu ultrabolami, także tych ultraboli fajnie by było mieć tak, no, grubo ponad tysiąc przed eventem. No właśnie, i co tu kasować, słuchajcie? Legend nie kasuję, no bo może na trady, no albo będzie event, że większa szansa na X L-ki, jak transferujesz, to wtedy je transferuję. Regionalnych Pokémonów nie transferuję, bo to regionalne, Shiny nie transferuję, bo to Shiny, no i właśnie, tak człowiek zostaje z tą coraz większą ilością zawalonych Pokémonów w ekwipunku, niestety. No tak się chomikuje, jak się jest chomikiem. Ale dzisiaj zrobimy też ważną rzecz z przedmiotami, bo w tym momencie niecałe siedemset miejsca na przedmioty to jest trochę mało. Mam osiemset pięćdziesiąt jeden ultraboli, chciałbym mieć więcej, chciałbym też mieć dużo pokeboli, bo nimi też będę może momentami łapał w trybie całkowicie automatycznego łapania. dwieście pięćdziesiąt max potków i max revive'ów to jest moim zdaniem takie absolutne minimum. Raspberry mogę pokasować, ale to też nie są zbyt duże ilości. Silver Pineapple czy Golden Raspberry aż szkoda kasować, bo to się dostaje z rajdów. Natomiast regularnie kasuję takie rzeczy jak przedmioty do ewolucji, no bo zobaczcie, trzydzieści Dragon Scale'i, nigdy tego nie użyję. dwadzieścia cztery upgrade'y, nigdy tego nie użyję. Fajnie by było to móc chociażby na Stardust zamienić, nie? No ale niestety tak to tutaj nie działa. Jak ktoś się zastanawia, jak mieć duże ilości przedmiotów ewolucji, po prostu grajcie codziennie i wtedy jak robicie seven day streaka na Pokestopie, bardzo często wpadają przedmioty ewolucji, naprawdę. No i w tym momencie mam zwolnione prawie tysiąc miejsca na przedmioty, ale jak będę tam trzy dni i będzie cały czas chodził ten Pokémon Go plus plus, gdzieś tam mi się będą kręcić Pokestopy, których pewnie będzie bardzo dużo w Londynie, to pewnie to miejsce dosyć szybko się zawali. Także największym w tym momencie zawalaczem mojego miejsca w ekwipunku jest to tysiąc czterysta czterdzieści sześć Rare Candy. Ja i tak już sporo zużyłem w, w przestrzeni ostatnich paru miesięcy, pewnie z pięćset na rzeczy typu Vivillon albo Larvesta. Czy ja mam Larvestę? Zobaczmy sobie. O, mam już te czterysta candy. No, na samą Larvestę poszło czterysta Rare Candy, więc możemy ją w tym momencie chociażby ewoluować. Także jak z kimś się widzę na GoFestie i chcemy zrobić Lucky, to może być Larvesta, jak ktoś chce. Podbijajcie, dawajcie znać. Także zastanówmy się po prostu, na co wywalić te, na co wydać te Rare Candy w tym momencie, żeby to miało ręce i nogi. Wchodzi niedługo Mega Lucario. Ile ja mam X L-ek do Lucario? sto czterdzieści. No właśnie, to już chyba mamy kandydata, moi drodzy. Rare Candy na Lucario. A resztę, miejmy nadzieję, X L-ek dobijemy na samym GoFestie lub w jego okolicach. O, mogłem w drugą stronę polecieć, bo w sumie jak tak mam trzymać tego plusa, to trochę to zajmie. Muszę, muszę w drugą stronę polecieć, zrobić to odwrotnie, bo to jest tysiąc pięćset, pamiętajmy, moi drodzy. Rare Candy, niecałe tysiąc pięćset. Biorąc pod uwagę to, co już w tym roku gdzieś tam powdawałem na inne rzeczy, no to rzeczywiście ponad dwa tysiące Rare Candy zużyte, ale myślę, że warto. dwa tysiące czternaście Lucario Candy w tym momencie i teraz je sobie pozamieniamy. Candy na Candy X L. dwadzieścia X L. Muszę wydać dwa tysiące zwykłych candy, żeby dostać dwadzieścia X L. To jest tak absurdalny kurs wymiany.
Jakbym próbował wymieniać rosyjskie ruble na złoto. Nikt nie chce rosyjskich rubli, każdy chce złoto. Nikt nie chce zwykłych candy, każdy chce X L-ki. Wiem, że może to jest kontrowersyjne i ktoś tam napisze w komentarzu, Kushi, coś ty zrobił, poszedłbyś, nie wiem, na pięć rajdów i trafiłbyś tyle samo X L do tego Lucario, ale powiedzcie mi, no co ja mam robić z tymi Rare Candy? To nie są Rare Candy X L, które przydają się do wzmacniania legend i tak dalej. Co ja mam robić z tymi Rare Candy? Lecą z rajdów, człowiek nie ma co z nimi robić, zawalają miejsce w ekwipunku, no i tyle. Myślę, że to przekonwertowanie w tym momencie to jest chyba najlepsze, co mogłem zrobić. Wiem, że tego Pokemona chcę wmaksować na pięćdziesiąty level, będę go używał, będę go używał jako mega i na ten moment nie jest mi łatwo zdobyć X L-ki do niego. Do Tyrka nie potrzebowałem, bo już mam na pięćdziesiątym levelu, do Mewtwo już mam X L-ki i wbrew pozorom zrobienie X L-ek na przykład do Mewtwo to dla mnie jest czasami łatwiejsze niż do Lucario, bo jak Mewtwo jest na rajdach, to ja go rajduję rzeczywiście naprawdę sporo, zwłaszcza jak jeszcze były remoty, więc te X L-ki chcąc czy nie chcąc wpadają. A największy problem z Rare Candy jest taki, że od kiedy są potrzebne X L-ki, od kiedy w ogóle istnieją w grze X L-ki, to ja mam taki dylemat od początku, kiedy weszły X L-ki i dalej jest tak samo. Rare Candy zwykłe stały się dla mnie bezwartościowe, no bo załóżmy, że wychodzi nowy Pokémon. Dajmy przykład jakiś, którego jeszcze nie ma w grze. Dajmy na to, niech to będzie Necrozma z siódmej generacji, legendarny Pokémon i powiedzmy, że pojawia się na rajdach. No ja sobie mówię, o, ale fajny Pokémon, wymaksowałbym go sobie na pięćdziesiąty level. To idę na te rajdy, zbieram ekipę albo robię na remotach, łoję, łoję te rajdy, aż zbiorę te dwieście dziewięćdziesiąt sześć X L-ek, żeby móc go sobie wymaksować na pięćdziesiąty level. Ale skoro zrobiłem tyle rajdów, że zebrałem dwieście dziewięćdziesiąt sześć X L-ek, żeby móc go wymaksować na pięćdziesiąty level, to ile w tym czasie zebrałem zwykłych candy do tego poczka? No pewnie tak co najmniej dwa razy więcej, tak? Więc w tym momencie mam i tak dużo więcej candy do niego niż potrzebuję na wzmocnienie go na czterdziesty level, a przecież nie po to wzmacniałem Pokemona, żeby był na czterdziestym levelu, tylko docelowo jednak chcemy mieć ten pięćdziesiąty, nie? Spoko, przynajmniej zrobiłem sobie wolne miejsce, mam w tym momencie ponad dwa tysiące wolnego miejsca na przedmioty, będzie mi się dużo lepiej grało na GoFestie w Londynie, a i tak będę w Londynie rajdował, no nie oszukujmy się, to jest też powód, dla którego potrzebuję zebrać teraz więcej tych ultraboli, bo myślę, że dużą część dnia będę spędzał w ten sposób, że Go plus plus będzie w tle łapał ultrabolami. Oczywiście wtedy trzeba klikać przycisk, ale będą się łapać shiny ultrabolami w tle. Myślę, że wtedy ten catch rate będzie taki gdzieś między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent na ultrabolach, więc tak to można shiny łapać bez takiego żalu, że coś ci tam nie wychodzi, że ci większość ucieka. A ja w tym czasie będę zbijał rajdy, po prostu będę w lobby i będę zbijał rajdy. Więc i tak pewnie jak już wrócę z tego Londynu za parę dni, to znowu będę miał pewnie z pięćset albo sześćset rare candy, w razie jakbym potrzebował do nie wiem czego, wzmocnienia Volcarony czy coś. A propos tych rajdów, Niantic testuje przycisk Ready. Już niektórzy gracze mieli ten przycisk, widać, że jest to testowane. Prawdopodobnie ludzie, którzy będą na GoFestach w tym tygodniu, też będą mieli ten przycisk Ready. I działa to w ten sposób, że licznik czasu od razu spada na dziesięć sekund, jak wszyscy klikną Ready, ale niestety nie da się tego zrobić, kiedy rajdujesz solo, czyli jak jesteś sam w lobby, nie możesz kliknąć Ready. Podejrzewam, że Rajdów zrobię bardzo dużo w Londynie właśnie, między innymi pewnie będą też testować tę nową funkcjonalność. To jest funkcjonalność, o którą gracze prosili pięć lat, sześć lat, nie wiem ile lat. No dosłownie w jeden dzień po tym, jak zostały wprowadzone w rajdy, to już słyszałem pierwsze opinie, hej, a może powinni wprowadzić guzik, że wszyscy są gotowi i wtedy nie trzeba czekać tych dwóch minut, bo to czekanie jest bez sensu. I naszemu kochanemu Nianticowi zajęło tylko sześć lat wprowadzenie tego jednego guziku. Dziękujemy Niantic, w końcu się udało. Jeśli ktoś z Was się wybiera do Londynu, to zobaczcie na tę wiadomość od naszego ulubionego polskiego twórcy infografik, Galixa. Posiadacze biletów na GoFest w Londynie mogą wpisać w sklepie internetowym London dwa tysiące dwadzieścia trzy, żeby dostać pięć darmowych Premium Raid Passów. Oprócz tego Niantic wrzucił w tym sklepie internetowym całkiem fajne pudełeczko. Zobaczcie, ultra pudełko rajdowe pięćset pięćdziesiąt coinów, dwa Premium Battle Passy, dwa Super Inkubatory, trzy Remote Raid Passy. Nie wszyscy jeszcze o tym wiedzą, że można też kupować właśnie w sklepie internetowym i Niantic takimi różnymi sztuczkami próbuje nas zachęcić do korzystania z tego sklepu internetowego. Przyznam szczerze, że ja sam nie wiedziałem, że już w ogóle są dostępne w Polsce i że można takie rzeczy sobie kupić. No zobaczmy. Pudełko rajdowe GoFest. Tylko dla posiadaczy biletów GoFest na żywo. dziesięć Premium Battle Passów, jeden Elite T M K za dziesięć dolarów i ultra pudełko rajdowe. Hmm. Czy kupujemy to ultra pudełko rajdowe? Tak, ty, nawet nie trzeba używać żadnej karty kredytowej ani nic, bo płacę Pokecoinami, tak jak, tak jak w grze. Całkiem spoko opcja. I kod promocyjny, słuchajcie, zastosujmy sobie tak jak tam było, czyli London dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zastosuj. Co, co wygas, co wygas, o co chodzi? Okej, to działa tylko jeśli kupujesz któregoś z tych boksów, tego za dziesięć dolarów albo tego za piętnaście dolarów. Dobra, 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 dzięki Niantic, promocja tylko dla wybranych. Z bardziej pozytywnych informacji, słuchajcie, został zapowiedziany jeden z najbardziej oczekiwanych C D-ków w tym roku, mianowicie C D trzynastego sierpnia będzie na Greninja. trzy godziny Incense Lury, trzy razy Stardust załapanie, dwa razy Candy załapanie, dwa razy szansa na X L-ki, pięć fotobomb dziennie i nowe ruchy, które otrzyma Greninja, to Hydrocannon i Water Shuriken. Water Shuriken będzie na faście, będzie bardzo dobrym atakiem, będzie bardzo szybko nabijał energię. Greninja stanie się Pokemonem, który będzie, tak słyszałem, najszybciej w grze nabijał sobie Hydrocanona, więc może stać się bardzo ciekawym Pokemonem, ciekawszym niż ludzie się spodziewali. Bardziej szczegółowa analiza pewnie pojawi się gdzieś tam na kanale troszkę bliżej tego eventu, ale może to być potencjalnie ciekawy poczek. Także fajnie, że sierpniowy C D będzie takim ekscytującym eventem. Jeszcze będzie filmik z kart Pokémon w piątek, potem już na weekend coś wrzucę z Londynu. Także trzymajcie się, łapka w górę, widzimy się niedługo. To nie jest lokowanie produktu, po prostu mają duże parasole, a pada deszcz. Dobra, trzymajcie się, cześć. A ja idę na kawę. Mm.